Czy można pogodzić budowę autostrady z ochroną środowiska? Nie tylko można, ale i trzeba. Wymagają tego polskie i unijne przepisy. Dlatego przy budowie autostrady A1 zwierzęta mogą czuć się bezpiecznie. Zadbano tam nawet o płazy. Efekt? Prawie 2,5 tysiąca uratowanych żab, które już teraz odpłacają się głośnym kumkaniem. Tak bije serce budowy autostrady A1 w okolicach Żor. Kiedyś tu był las. Teraz sprzęt ciężki, maszyny i samochody. Ruch niczym na Marszałkowskiej. Wydawałoby się, że w tak nieprzyjaznym otoczeniu zwierzęta nie mogą czuć się bezpiecznie. Jednak tu inwestorzy i wykonawcy zrobili bardzo wiele, by pomóc im przetrwać ten trudny dla nich czas.
Dla potrzeb tej autostrady została wydana decyzja o uwarunkowaniach środowiskowych i ona stała się przyczynkiem dla wszelkich działań zapobiegawczych chroniących środowisko na terenie tej autostrady.
Działania opracowano, zanim przystąpiono do jakichkolwiek prac, a wszystko w oparciu o polskie i unijne przepisy w zakresie ochrony środowiska.
Mamy między innymi dwie ustawy, Prawo o ochronie środowiska i tak zwaną ustawę środowiskową oraz szereg rozporządzeń, które bardzo ściśle określają nam tryb postępowania na budowie oraz to, w jaki sposób, jakie gatunki chronić. Wszystkie przepisy są przestrzegane, inwestycja jest realizowana zgodnie z nimi i wszystkie nasze działania zmierzają do tego, aby w jak najmniejszym stopniu ingerować w środowisko naturalne.
Ale w jaki sposób w takich warunkach można chronić płazy? Zwłaszcza że teren budowy bogaty w stawy to ich dotychczasowe, rytualne miejsce rozrodu. Pomysł okazał się jednak prosty dzięki znajomości biologii żab. Jeden ze zbiorników wodnych na czas budowy osuszono, pozostała po nim jedynie spękana ziemia. A wszystkie możliwe trasy wędrówek żab odgrodzono specjalnymi płotkami.
Wszystkie płazy rozmnażają się w bardzo podobny sposób, rozmnażają się w wodzie. One będą dążyły zawsze do tego samego miejsca, w którym się rozmnożyły. One będą zawsze dążyły do tego stawu i stąd, biorąc pod uwagę niesamowity ruch, jaki tu się odbywa na tych drogach serwisowych, byłaby tu prawdziwa masakra wśród płazów. Dlatego, aby zminimalizować koszty ekologiczne, czyli żeby te płazy nie migrowały na teren budowy, musieliśmy wyłączyć cały ten teren.
Na śląskim odcinku budowy autostrady A1 między Bełkiem a Świerklanami postawiono ponad 5 kilometrów barier ochrony tras migracji płazów. Zainstalowano przy nich również ponad 30 pojemników, z których żaby przenoszone są w bezpieczne miejsce, do stawu szczelnie odgrodzonego od budowy autostrady.
Bariery i pojemniki monitorowane są przez specjalne patrole ekologiczne. W tym momencie Największej migracji patrole były codziennie. W tej chwili odbywają się w trybie 48-godzinnym, 3 razy w tygodniu, a w pełni lata z pewnością ograniczymy te patrole do 2 w tygodniu. Były takie momenty, że z jednego pojemnika na tych trasach szczególnie intensywnej migracji przenosiliśmy za jednym razem około 150 płazów. Te wiadra wyglądały dosyć niesamowicie, bo było to kłębowisko śpiewających na przykład ropuch. To charakterystyczny odgłos żab. Mówiąc żartobliwie, być może w ten sposób dziękują, że żyją bezpiecznie w tym stawie. W ciągu zaledwie półtorej miesiąca tej wzmożonej migracji zebraliśmy do tych pojemników i przenieśliśmy do stawów naturalnych bądź hodowlanych ponad 2200 okazów płazów. Gdyby nie te bariery, to prawdopodobnie większość z tych płazów zginęłaby pod kołami dużych ciężarówek.
Praktycznie z 99% skutecznością te płotki zadziałały, także mamy na sumieniu uratowanie wielu, wielu tysięcy płazów, które w przyszłości będą z powrotem mogły do odtworzonego stawu wracać i z powrotem ta przyroda zostanie w takim wymiarze, w jakim tylko się da, zwrócona gospodarzom.
Ale ochroną otoczono tu nie tylko płazy, także zwierzęta leśne, dziki, sarny i jelenie. Wybudowano kilkadziesiąt przejść zapewniających im bezpieczne przemieszczanie. Po zakończeniu budowy prowadzony będzie monitoring wszystkich zabezpieczeń.
Monitoring tych działań, które zostały podjęte na etapie projektowym i na etapie wykonawczym pod względem zgodności z obowiązującymi przepisami, jak również pod względem praktycznego zastosowania.
Póki co, jak widać i słychać, praca wre, ale tuż obok, zaledwie 10 metrów od serca budowy, w bezpiecznie ogrodzonym stawie bije inne serce. Serce przyrody.
Autostrada to jest naprawdę poważne naruszenie środowiska, a mimo to udaje się w bezpośredniej bliskości tego potężnego placu budowy utrzymywać takie oto widoki, można tu usłyszeć takie dźwięki, no i być może nawet ci pracownicy mogą pozwolić sobie na chwilę oddechu.
Kwitnące